Kuchnia mistrza Spaghettiego była dla nosa jak cyrk.
Gnocchi, il mio gatto dolce. Zgubiłaś wstążeczkę? No już spokojnie. Pa, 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 du. No, ślicznie wyglądasz. Witaj, Giorgio. Co u naszego Capello Giallo Grande? Nie mogę się pobawić. Szykuję wyjątkowy obiad dla słynnej krytyk kulinarnej Sali Tessio. Po jej dobrej recenzji restauracja jest pełna gości. No i dlatego to ważne, by wszystko wyszło idealnie. Ona ma bardzo subtelny smak.
Mówił pan, że będzie świeży chleb.
O!
Nie dostałam chleba.
Smak ma bardzo subtelny, <laughs> ale głos to już nie.
Spaghetti się zmieniło. Może to nie tylko cukiernicy. Może wszystkie kuchnie są czarodziejskie. Ten garnek przemienia twarde rzeczy w miękkie rzeczy. Co jeszcze można by zmiękczyć? George wsypał cukier do garnka zmiękczacza. Cukier zniknął. To było zupełnie bez sensu. George był niemal pewien, że to brązowe to ziemniak. Dziwne. Zielone kije warzywne.
W tej sałatce nie ma ani jednego pomidorka. Miała być z pomidorkami.
No, ja nie, <laughs> ale nie, no, zaraz. Proszę.
Ugh, w ogóle mi nie smakuje. Ale pachnie dobrze.
Miała rację. Im dłużej to wszystko zmiękczało się w garnku, tym ładniej pachniało.
Wie pan, że w kuchni jest kot i małpa?
To małpa zrobiła bulion.
Niezły.
Mówiła pani, że jest niedobry.
Jak na pana niedobry, ale jak na małpę. Juhu! Chcę poznać przepis.
No,
Nieważne, znalazłam.
ciekawe tylko, jak wybrałeś te składniki. Szparagi,
Zielone patyki zrobiły się przyjemnie miękkie.
jedno jajko na twardo
Ale jajko wcale nie było miękkie. Jajka się nie zmiękczają. <laughs> Jeszcze twardnieją.
i dużo sera.
Z sera robi się maź. W tym gotowaniu nie było żadnych zasad.
Skończyłam! Miały być ciastka. To było naprawdę świetne danie. Jak się nazywa?
Szybkie ravioli ratunkowe i pulpecik.
4 gwiazdki i dodatkowa za pulpecik. I jeszcze jedna dla małpiszonka. <laughs> Ale jestem hojna.
Gorące ciasteczka, tak jak pani obiecywałem.
Jak on przerobił to na to? Może kuchnie nie są czarodziejskie, może to kucharze są czarodziejscy.
Nioki, jak możesz ciągle gubić kokardy, co?
Każdy dzień, który zaczyna się od samego wąchania, a kończy ciastkiem, to naprawdę dobry dzień.